Kawa w kubku, kamera włączona, kolejny filmik leci. Bez myślenia, automat. Jak? Łańcuch nawyków. Dzień siódmy, atomowe 365. Przez lata mówiłem, znajdę czas na nagrywanie, ale nigdy go nie znajdowałem, bo czekałem na motywację, czekałem na dobry moment. James Clear w Atomowych Nawykach pokazuje coś lepszego. Nie walcz z pustą głową. Doklej nowy nawyk do starego, do tego, który już masz. Jak klocki Lego. Mój poranny łańcuch? Mycie zębów i potem 1-2 minutki rozciągania. Mam 56 lat, nie jestem już taki gibki, ale 2 minutki dam rady. Rozciąganie i kawa. I tutaj magia. Kawa, kamera. Efekt? Dziś obudziłem się, kawa w kubku i bum, siódmy filmik. Bez myślenia, na automacie. Jak to zrobić? Formuła jest prosta. Po starym nawyku robię nowy nawyk. Na przykład po myciu zębów robię 5 pompek. Po kolacji 10 minut czytania. Wybierz jeden łańcuch. Nie 3, nie 5, 1. I rób to przez tydzień. Twoje wyzwanie na dziś? Napisz w komentarzu mój łańcuch stary plus nowy. Na przykład mój łańcuch kawa plus 5 minut czytania. Zrób to dziś, nie jutro. Bo wiek to tylko wymówka, nie bariera. Widzimy się jutro.